Jesteśmy po meczu Lechii Gdańsk z Pogonią Szczecin. Niestety ekipa ze Szczecina wygrała 1-0. No i właśnie, panowie, porażka, której po przebiegu meczu byśmy się, no, nie ukrywajmy, nie spodziewali, bo to nie Pogoń, a Lechia w tym meczu dominowała.
No dzień dobry, ja to odpowiem na to pytanie z takiej perspektywy trochę innej, gdyż mówił, że niestety Pogoń wygrała, ja mówię, na szczęście Pogoń wygrała.
Zależy, komu kibicujesz.
No wiadomo, znasz moje sympatie klubowe i pewnie niektórzy widzowie też je znają. W każdym razie ja to odbieram w ten sposób, że Lechia zaskoczyła mnie, jak naprawdę włączyła ten tryb walki ze wszystkich sił o utrzymanie w Ekstraklasie i przez większość część spotkania, jak już tu wymieniliśmy między sobą opinię, bardzo silny pressing stosowała wobec zawodników Pogoni, że pomocnicy Pogoni w ogóle byli niewidoczni w tym spotkaniu, nie mogli wyprowadzić żadnej konstruktywnej akcji, to by mnie bardzo zaskoczyło. No ale nie można grać tak cały mecz, aż w końcu zawodnicy Lechii się zmęczyli tym stylem i po zmianach, kiedy Pogoń już wprowadziła tych napastników, właśnie Luka Zahović, Pontus Almqvist, ten lewa strona, czyli właśnie Koutris, Grosicki i właśnie podłączający się Kowalczyk zaczęli w końcu funkcjonować. No i tak udało się w tej ostatnich 10 minutach meczu zdominować całkowicie Lechię i zwyciężyć to spotkanie.
Damian pewnie ma inną opinię na ten temat.
Nie, w sensie oprócz naszych odczuć odnośnie wyniku, no to się zgadzam z Oskarem, bo przebiegu meczu nie da się tutaj okłamać, nawet kibicowskimi spostrzeżeniami. No Lechia zagrała najlepszy mecz wiosną, to trzeba przyznać. Drużyna była nastawiona odważnie, zespół grał naprawdę intensywnie, to trener Badia podkreślał, że zależy mu na tej intensywności i to dzisiaj było widać. Dużo niewykorzystanych sytuacji, w szczególności no, Bassekou Diabate miał fantastyczną okazję w drugiej połowie.
I to nie jedno nawet.
I to nie jedną. Na początku spotkania również mógł się zdecydowanie lepiej zachować. Miał do wyboru albo Flavio Paixão, albo Łukasza Zwolińskiego. No, każda z tych opcji, podanie do jednego z tych zawodników oznaczałoby sytuację 1 na 1, a Malijczyk to kompletnie spartoczył. Lechia zagrała naprawdę dobre spotkanie, ale za to nie przyznają punktów. Już tak od 70. minuty widać było, że trochę lechiści opadli z sił i potem Pogoń zaczęła dochodzić do sytuacji i zdobyła bramkę. Na pewno na wyróżnienie Kamil Grosicki, najlepszy piłkarz tego spotkania, to on zagwarantował bramkę i cały czas był takim postrachem dla piłkarzy Lechii, no ale z drugiej strony grał na Henrika Castegrena, czyli dzisiaj zdecydowanie najgorszego piłkarza Lechii na boisku.
<clears throat> Tak, jeśli już mowa właśnie o piłkarzach, mówiłeś o tym, że Diabate kilka szans zepsuł. Dla mnie troszkę niewidoczny chyba dzisiaj Łukasz Zwoliński. Zresztą też no, tych akcji mnóstwo, wrzutek, strzałów, wszystkiego innego. Waliliśmy 80 minut głową w mur do czasu bramki właśnie Pogoni.
Można mówić, że gramy coraz lepiej, okej, ze Śląskiem też zabrakło gola, z Jagiellonią no niestety to już nie wyglądało aż tak ładnie, ale z meczu na mecz jest coraz lepiej, tylko że problem jest taki, że kończą nam się mecze w tym sezonie. Punktów...
6 finałów.
Tak, 6 finałów, do tego zaraz przejdziemy, do tych 6 finałów, natomiast ja chciałem pociągnąć wątek naszej gry, bo no kończą nam się spotkania w tym sezonie. Punktów jak nie ma, tak nie było. No jeden ze Śląskiem to po prostu fenomen. Fajnie to coraz lepiej wygląda, gdzieś tam wymieniamy dużo podań i tak dalej. Tak jak mówiłeś, za to nie przyznają punktów, nikogo to nie interesuje. Grajmy najgorszą piłkę w Ekstraklasie, ale wygrajmy 1-0, wygrajmy 4-3, zdobądźmy punkty, bo no kurczę, za statystyki to nie wiem, no może jakiś trofeum na gali Ekstraklasy dostaniemy, ale to nie to trzeba zdobywać, a punkty do utrzymania.
Statystycznie Lechia Gdańsk jest najgorszą defensywą w lidze. Bardzo do tego odniósł się krytycznie bramkarz Lechii Dušan Kuciak, który stwierdził, że nie jest problemem obrona, to jak wszyscy kibice stwierdzają, że obwiniają po prostu te porażki na bramkarza, defensywę. On z kolei twierdzi, że to napastnicy i ofensywa Lechii źle funkcjonuje i coś w sumie w tym jest, bo na przykład Łukasz Zwoliński, mówiliście sami, że był niewidoczny w tym spotkaniu. No i zaraz będę miał okazję <laughs> tą tezę zweryfikować, ale no i moim zdaniem był niewidoczny.
Ja się z tym do końca nie zgadzam. Okej.
Tak jak na początku rundy wiosennej naprawdę dał Lechii te zwycięstwa, pojedyncze, co prawda gole na pewno dawał. No to teraz na przykład ostatnio, w ostatnich spotkaniach o wiele mniej widzimy jego w akcjach lechistów. No i brakuje Lechii jakiegoś takiego napastnika, który by mógł zadecydować, tak jak Grosicki zadecydował o wyniku spotkania na korzyść Pogoni, no to brakuje mi takiego zawodnika w gdańskiej ekipie, który mógłby no, przełamać to zwycięstwo na korzyść gdańszczan.
Ja się z tobą trochę nie zgodzę odnośnie tej recenzji gry Zwolińskiego. Według mnie był pod grą, nie miał żadnej klarownej sytuacji, ale to też zależy od jego kolegów. Mam wrażenie, że tych kilka ciekawych strzałów oddał, ale dla mnie problemem tego spotkania nie był ani Łukasz Zwoliński, ani może inni piłkarze ofensywni, bo ci wypadli całkiem nieźle. Oczywiście nie strzelili bramki, bo tutaj no Baseku Diabate one man show, ale problemem dla mnie był Henrik Castegren. Ja kompletnie nie potrafię zrozumieć decyzji trenera, czemu on wystawił Szweda. W klubie jest Jakub Bartkowski, piłkarz, który przez wiele lat grał w Pogoni Szczecin, zna tych zawodników, zna środowisko. Gra przeciwko Kamilowi Grosickiemu, najlepszemu piłkarzowi, najlepszy to jest najlepszy piłkarz Pogoni Szczecin. No, grał z nim pewnie dziesiątki razy na treningach, zna go doskonale i to jest fantastyczny atut, który można wykorzystać, a Castegren no dzisiaj się kompromitował moim zdaniem z każdą akcją i nawet jeżeli trener go zdecydował, że wystawił go od pierwszej minuty, nie rozumiem, czemu on w przerwie nie zareagował i to jest dla mnie tutaj główny zarzut do trenera Badii. Jeszcze może o tej sytuacji w tabeli, która jest już stała się z bardzo trudnej na ekstremalnie trudną. No, Lechia jest w dramatycznym położeniu, terminarz nie jest łatwy, zostało 6 spotkań do końca, no i bardzo trudno będzie się Lechii utrzymać.
Jest ta nadzieja w postaci dobrej gry, wreszcie dobrej gry, ale no wyczuwam, że może to być bardzo trudne chwile mentalnie dla piłkarzy. Po takim meczu dobrym jednak przegrali. No nie wiem, jak na to zareagują. Wyczuwam, że mogą być pewne kłopoty i że już taka dobra gra się nie powtórzy.
Znaczy, właśnie odnosząc się do tych sześciu finałów, o których też wcześniej wspomnieliśmy. Ja słuchając trenera Badii mam wrażenie troszkę momentami tak jakbyśmy jakieś takie bingo grali. 6 finałów, wcześniej było oczywiście 7, 21, teraz 18 punktów do zdobycia. We need to put the ball in. Zadałem pytanie trenerowi po meczu ze Śląskiem na temat tego, że wymieniliśmy 700 podań, mieliśmy kilka dosłownie strzałów celnych na bramkę, 0 goli. I dokładnie to samo odpowiedź usłyszałem. We need to put the ball in, we need to get our chance i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Dzisiaj dokładnie to samo usłyszeliśmy na konferencji, we need to put the ball in. No, sorry, ja się trochę czuję, jakbym miał po prostu jakiegoś coacha mentalnego, <laughs> który mi po prostu jakby mówi...
Takiego YouTube'owego, takiego najgorszego, taki chamski coach.
Tak. No jakby 6 finałów, 18 punktów do zdobycia, drużyna stoi za mną, wiemy, co poszło nie tak.
Taki.
Litość, jakby to są rzeczy, które my, dziennikarze, widzimy po meczu. Ja tam też mogę usiąść i powiedzieć im wszystkim dokładnie to samo. Jakby okej, dzisiaj trener powiedział, że wrócą jutro, dzisiaj zawodnicy mają chwilę na to, żeby odsapnąć, jutro do tego wrócą. Trener obejrzy ten mecz ileś razy, tyle, ile będzie potrzeba, tak stwierdził na konferencji prasowej po meczu. Ale kurczę, no jakby zgadki fajnie, fajnie, ale no gadaniem jakby tymi wszystkimi wypowiedziami punktów nie zdobędziemy. Potrzeba goli, okej? Pierwszego gola zdobyliśmy za kadencję trenera Badii. Szkoda, że samobójczego, nie w tę bramkę, którą trzeba trafić. Jakby możemy mówić, że są pozytywy, bo już to coraz lepiej wygląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale ciągle mamy ten jeden problem. Nie ma punktów, kolejek coraz mniej, a terminarz, tak jak Damian mówiłeś, jest naprawdę nieprzyjemny. Z ekipy po prostu z góry tabeli. Cracovia, Legia, Raków.
No, ja może wejdę tutaj ci w słowo.
No to ja chciałbym wiedzieć, gdzie te punkty mamy zdobyć, skoro, ja tak się dokończę, tylko jeden punkt zamiast trzech ze Śląskiem.
Tak.
Strata punktów w Białymstoku, bo tam remis powinien być minimum z takim, którym powinniśmy wrócić. I dzisiaj moje zdanie jest takie, że z Pogonią to jest strata punktów. Jeden, jak nie trzy bankowo.
No, trzeba się po części tym zgodzić, że to strata punktów, no, bo jest ich 0, a nie 3, no to jest strata. Ale wracając jeszcze do trenera Badii, to może trochę Damianowi ukradnę porównanie, które Idąc tutaj usłyszałem, ale jest jakże trafne, że trener Badía to jest trochę taki generyczny trener z Football Managera, który daje te odpowiedzi na konferencjach dosłownie jakbyśmy my to mogli kliknąć, wybrać, a nie są żadne eksperckie wypowiedzi, dlaczego, choćby na odpowiedź na to pytanie, dlaczego nie grał Jakub Bartkowski, to idealnie chyba na mnie podsumowałeś, że zna tych zawodników, grał nawet w pierwszym meczu Pogoni Lechia w Szczecinie, po stronie Pogoni wówczas, więc na pewno mógłby wiele Lechii w grze przeciwko Portowcom pomóc. No nie grał, dopiero w końcówce wszedł na 4 minuty, no czyli już w tym okresie, kiedy Pogoń już zdominowała kompletnie. No i jak powiedziałeś, mimo to, że Lechia lepiej grała w tym spotkaniu niż w poprzednich, to dalej jest te 0 punktów, 0 strzelonych goli. Lechia, jeżeli chce się utrzymać, zostało już tak mało czasu, musi natychmiast, nawet w brzydki sposób przepychać te zwycięstwa, bo to jest kluczowe. Nawet remisy Lechii w sumie teraz już nic nie dają, bo tracąc 5 punktów, no to nawet 5 remisów nie daje im utrzymania, muszą być te zwycięstwa.
Nie, to już za późno.
Gdzie, z kim? No to próżno szukać, chyba z tą Cracovią następny mecz, bo jak mówiłeś, Legia czy Raków będzie bardzo im ciężko, czyli z Cracovią i Piastem no trzeba na pewno liczyć na zwycięstwa, a to chyba 6 punktów też będzie za mało. No, trzeba z Legią czy Rakowem moim zdaniem urwać zwycięstwo, inaczej się nie uda.
To jak jeszcze tylko zanim Damian, ty wejdziesz. Według wyliczeń do utrzymania potrzebne jest około 35-36 punktów. To jest wynik, do którego nam jeszcze
Dość daleko.
bardzo daleko, bym powiedział.
<laughs> 10 punktów w 6 meczach, mając Legię, mając Raków.
I to tak. No właśnie.
No Legia i Raków, no wiadomo, drużyny tutaj absolutnie czołowe i trudno będzie szukać tych oczek. No trudno być optymistą. Lechia w ogóle 4 mecze bez strzelonej bramki z rzędu. To jest wynik no katastrofalny, a przecież aby się utrzymać, trzeba tę bramkę jakoś zdobyć w każdym spotkaniu.
I to nie samobójczo.
Tak, wiesz, no można nabić, szukać no już absurdalnych bramek, ale no nie można kończyć spotkań mając 0 z przodu, absolutnie nie. I no, rysuje się taki bardzo pesymistyczny obraz. W środę była konferencja prasowa z nowym prezesem, z panem Zbigniewem Ziemowitem Deptułą i wlał takiego trochę optymizmu w tym sensie, że spadek nie będzie oznaczał jakby katastrofy klubu, że Lechia nie rozpocznie sezonu następnego przy ewentualnym spadku od czwartej ligi, również, że na tym pięknym obiekcie wciąż Lechia będzie rozgrywać mecze, a nie się przeniesie na stadion przy ulicy Traugutta, do którego oczywiście każdy kibic Lechii ma gigantyczny sentyment, więc no to są jakieś takie w miarę pozytywne informacje, kiedy Lechia spadnie, więc to też nie będzie tak, że Lechia gra jakby jakieś tutaj mega życie, no ale wiadomo, każdy chce być w tej ekstraklasie, kibice chcą się mierzyć z najlepszymi zespołami w Polsce.
Tak ci... Tak, jeszcze tylko ci przerwę. <clears throat> Ewentualną dalszą wypowiedź, że no prezes, mam wrażenie, że on tam troszkę tak leje wodę straszną, mam wrażenie, bo słyszałem, jakby czytałem też wpisy właśnie, bo niestety nie miałem okazji być na tej konferencji, czytałem wpisy po prostu na Twitterze tego, co prezes mówił, no to jest takie fajne lanie wody.
No wiadomo, PR-owa,
Nie bierzemy pod uwagę spadku, ale ewentualny plan będzie. Potem jeszcze dzisiaj zresztą przed tym meczem w Canal Plusie powiedział, że no, generalnie, że jesteśmy optymistami, patrzymy na utrzymanie.
no trudno teraz będzie.
Być może prezes Lechii jest razem z trenerem Badią ostatnimi osobami, które jeszcze optymistycznie na to patrzą. No, nie mam z tym problemu, ale ja już nie wierzę.
W ogóle co do prezesa, to miałem wrażenie, oglądając tą konferencję, co prawda z odtworzenia na YouTubie, że był lekko podenerwowany, że 90% pytań do niego dotyczyło właśnie spadku, czy gdzie ewentualnie będzie Lechia grać, co z Lechią po spadku, czy będzie pierwsza liga.
Ale jakich pytań nie zadała? To są oczywiste pytania, tak?
No tak jest, to są oczywiste pytania, ale mam wrażenie, że on właśnie tak jak już tu powiedział Marceli, takim hura optymistą, co to nieraz nie wprowadzi do Lechii, takie bardzo lanie wody i mam wrażenie, że oczekiwał od dziennikarzy, że oni na tym optymizmie zaraz no też łyknął od niego ten optymizm, a jednak dziennikarze po całym sezonie takiej gry Lechii Gdańsk no, nie łyknęli tego pozytywizmu.
Musiał się na to przygotować.
Już Dawid Badia też pokazał, że wejście takie pozytywne dużo nie daje, więc raczej chyba oczekujemy, albo wy jeszcze jako kibice Lechii od prezesa bardziej realizmu, niżeli takiego podejścia lania wody, żeby tylko cokolwiek powiedzieć.
To na pewno.
Okej, prezes prezesem, zobaczymy, jak się to rozwinie, jest od kilku dni w klubie, więc też nie oceniajmy, ale jeszcze do tej sytuacji sportowej tak na sam koniec wrócę. Trener Badia po meczu z Jagiellonią powiedział, że mamy jeszcze 21 punktów do zdobycia, że jeszcze jest tyle oczek do zdobycia, ale przypomnę, że Lechia po 28 ligowych spotkaniach zdobyła tych punktów 26, <laughs> więc no nie, no sytuacja jest naprawdę okropna, dramatyczna. I niestety wszystko na to wskazuje, że Lechia po raz pierwszy od 15 lat pożegna się z Ekstraklasą.
No to jeszcze ja w takim razie na sam koniec, panowie, bo już zaczęliśmy ten temat Dušana Kuciaka, <clears throat> który dość kontrowersyjnie, ale też i dosadnie się wypowiedział na ten temat. Zresztą jego wypowiedź nagraliśmy, także możemy sobie zobaczyć na to, co Dušan Kuciak tuż po meczu z Pogonią nam powiedział.
Skąd to się wzięło, że dzisiaj oglądaliśmy taką Lechię, jak powinniśmy oglądać przez cały czas?
Dlaczego mnie nie słuchacie? Tak wyglądają nasze treningi. Agresywnie, duża intensywność. Może potrzebowaliśmy się do tego przyzwyczaić, bo naprawdę nasze treningi tak wyglądają jak dzisiejszy mecz.
To dlaczego wcześniej te mecze tak nie wyglądały jak dzisiejszy mecz?
Nie chcę mówić, mówię, że może tłumaczenie jest takie, że potrzebowaliśmy czas, żeby się do tego przyzwyczaić. Bo tak jak tydzień temu mówiłem, że co mnie napędzało optymizmem, to jest nasza praca na treningu, a to, co dzisiaj pokazaliśmy na boisku, tak wyglądają nasze treningi.
Duszan, tylko że wy czasu nie macie i nie mieliście tego czasu.
Ja już to dzisiaj powiedziałem, mnie nie obchodzi. Z jednej strony fajnie, bo graliśmy dobrze, a nie, nie fajnie.
Odważnie graliście wreszcie.
Z jednej strony powiedzmy coś się ruszyło, bo graliśmy dobrze, odważnie, a co z tego?
No tak, ale jak już mamy wybierać, to wolimy takie mecze niż takie ze Śląskiem. Gdzie niby...
A ja wolę takie mecze jak z Wisłą Płock.
No tak, no.
Trener powiedział, że jest dumny z tego, co dzisiaj pokazaliście, tylko nie jest dumny z wyniku, bo wynik się kompletnie nie zgadza. On dalej twierdzi, że to jest jeszcze 6 finałów. I mówi, że za tydzień to może już być nareszcie tak jak trzeba, czyli zwycięstwo. Macie wiarę?
Możliwe to jest, no przecież jest 90 minut kolejnych mamy przed sobą. Ale już nie jest 7, już jest tylko 6 meczów do końca finałów. A te 3 czy 4 wcześniej nie byli finali. Ja chcę wierzyć, jestem o tym przekonany, że jesteśmy w stanie to zrobić, że utrzymamy Ekstraklasę. Ale potrzebujemy bramek, czwarty mecz rzędu, 0 z przodu, halo, gdzie jesteśmy? I będziemy mówić o tym, że mamy najgorszą defensywę, już mam tego dosyć. My nie mamy najgorszą defensywę. Że tu tracimy dużo bramek, ale jakie my bramki tracimy? Przecież to śmiać się chce, ale także płacze.
No teraz ofensywę mamy słabą, bo nie strzelamy kolejno.
Teraz ja myślę, że już od dłuższego czasu mamy ofensywę dramatyczną. Niech to weźmą na siebie w końcu. Niech oni weźmą na klatę, że my przegrywamy mecze takie. A nie mówić i o tym, że mamy słabą defensywę. Ja bym chciał, żeby kurde w końcu ktoś wziął to na siebie, a nie tu wychodzić i gadać. Kto? Kto to weźmie na siebie? Bramkarz, obrońca, defensywny pomocnik. Kto?
No ale dzisiaj była drużyna.
Była drużyna, a wynik? Mówię, ja chcę wygrać 1-0 jak z Wisłą Płock. Fajnie by było wygrywać jak z Legnicą. Dzisiaj, może jakbyśmy strzeli pierwszą tą bramkę, to by się wszystko jakby ruszyło do przodu. Gdyby, jakby, co by, gdzie by. Halo, punkty. My nie mamy punkty.
A ta co wpadła? Można było jakoś uniknąć tego, czy to?
No jasne, miałem tam stać i na linii wziąć, bo...
<laughs> Ale tak na serio. Czy on nabiegał, że no to ktoś musiał to wrzucić?
No ale o co pan teraz pyta?
Nie, no generalnie, czy ta sytuacja?
Normalnie, bo naprawdę jestem tak zagrzany, co można zrobić?
Mhm.
No nie wpuścić Grosika do w pole karne.
Mhm.
Bardzo proste.
Aha.
Bo Grosik wiemy, że z niczego strzeli bramkę, jakby zrobi bramkę. Bo dzisiaj no, Grosik strzelił bramkę Abu.
Mhm.
Ale ja nie mam pretensji do Abu. Nie mam pretensji o to, co dzieje się z przodu.
Mhm. Czyli to podstawa jest.
To jest podstawa, bo my nie strzelamy czwarty mecz rzędu z bramkę. Gramy o utrzymanie. Walka, zaangażowanie. W końcu dzisiaj widziałem drużynę taką, jak powinniśmy grać już dawno temu. Żeby nie było za późno. Tyle powiem.
Okej.
Tak, no i właśnie, Dušan od razu mówił o tym, że trzeba przestać, to już wy też wspominaliście o tym, że trzeba przestać krytykować defensywę, trzeba zacząć krytykować ofensywę.
Można się zgadzać, nie zgadzać, bo rzeczywiście nie ma goli, ale defensywa też jest najgorsza w lidze. Natomiast ja mam wrażenie, że jeżeli trener Badía mówi po meczu, że zawodnicy płakali, tak, bo taka też wypowiedź padła z jego ust. Jeżeli Dušan Kuciak wychodzi, nie powiem brzydkiego słowa, ale wściekły wychodzi po meczu do dziennikarzy, używa niecenzuralnych słów, no to nie oszukujmy się, ale to znaczy, że już w samej szatni, wśród piłkarzy jest zdenerwowanie, jest gigantyczne poddenerwowanie sytuacją i tym, że ten spadek to już jest takie, może się utrzymamy, damy radę, 6 finałów, 8 punktów. Oni chyba już wiedzą, co się dzieje.
Ja mam wrażenie, że niestety każda następna strata punktów będzie tym bardziej frustrować zawodników i będzie tym trudniej wygrywać mecze, bo gdy widzimy tak wściekłego piłkarza, no to on nie umie się skupić w 100% na wykonywanym zadaniu, czyli wygraniu meczu, tylko jest po prostu sfrustrowany, wzajemnie się oskarżają zawodnicy, kto jest winny. No to nie jest teraz nadrzędnym celem Lechii, powinni się skupić na wygrywaniu spotkań. A co do już sensu wypowiedzi, to uważam, że połowicznie ma rację, no na pewno nie w pełni, gdyż no nie tylko ofensywa, która okej, ma swoje problemy, wygrywa mecze, ale jednak szczelna defensywa, której Lechii brakuje i to bardzo, no widzimy, ile bramek straciła, no to jest też główny powód przegrywania meczów. Nie możemy jedynie obwiniać na przykład Zwolińskiego, że nie strzela więcej bramek niż strzela, no trzeba też jednocześnie krytykować Castegrena, no taki Castegren musi grać lepiej, a nie tylko zwalać na Zwolińskiego. Bądź również tak.
Jeszcze może tak gdzieś tłumacząc tę niemoc ofensywną, to trzeba spojrzeć jednak na problemy zdrowotne. Nie gra Conrado, nie gra Durmusz, najlepsi ofensywni piłkarze, w szczególności brak Conrado jest bardzo widoczny, więc to jest jakieś wytłumaczenie, ale na pewno nie całkowite. No, to w żaden sposób nie usprawiedliwia faktu, że Lechia od 4 meczów nie potrafiła zdobyć ani jednego gola.
No właśnie, no i to jest nasz główny problem. Kiepska defensywa, brak ofensywy, brak goli. Przegrywamy 0-1 spotkanie z Pogonią Szczecin. Niestety sytuacja Lechii jest naprawdę coraz, coraz gorsza. Najbliższe spotkanie już w niedzielę 22 kwietnia o godzinie 15:00 na tym pięknym stadionie za naszymi plecami podejmiemy Cracovię w meczu, po którym być może sytuacja Lechii już będzie na tyle kiepska, że ten spadek będzie niemal pewny, albo z drugiej strony będzie wreszcie okazja do optymizmu. Na razie dziękujemy, to było na tyle po meczu z Pogonią Szczecin.